Budżet nie był łatwy do stworzenia. Radni wiele godzin spędzili wspólnie na dyskusjach, rozmowach, nawet można by było powiedzieć, że niewielkich kłótniach. Ostatecznie budżet został uchwalony.
W przyszłym roku będziemy chcieli rozpocząć remont ulicy Popiełuszki. Jest to zadanie rozłożone na 2 lata, a także rozpoczniemy procedurę przetargową na wybudowanie kanalizacji przy Łęgu razem z zakupem samochodu do czyszczenia kanalizacji. Oba te zadania kosztować mogą blisko 17 milionów złotych, na które otrzymaliśmy dofinansowania rządowe.
Zamierzamy wymienić energochłonne lampy sodowe na energooszczędne LEDy. To światło będzie nieco inne, nieco mniej ciepłe, ale na pewno dużo tańsze. Przy okazji zmniejszymy także moce przyłączeniowe przy skrzynkach, które zasilają te lampy. Dzięki temu mamy szansę odzyskać, zaoszczędzić nawet kilkaset tysięcy złotych. Czekamy z niecierpliwością również na odpalenie farmy fotowoltaicznej, na którą udało się pozyskać Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej dotację unijną.